Ici, il faut noter qu'on prend en charge tous les enfants.
Zajmujemy się tutaj wszystkimi dziećmi. Mamy tu dzieci, które cierpią z powodu niedożywienia, chore na malarię, na choroby układu oddechowego.
Donc, il y a les enfants malnutris qu'on prend le paludisme, il y a les infections respiratoires, il y a la léthargie, l'état de coma qui peut être là, il y a la déshydratation sévère qui vient.
Mamy też fazę letargiczną, która może być powikłaniem po przebytej malarii, w trakcie której pacjent traci świadomość.
Et je m'appelle Koala Cécile, je suis attachée de santé en pédiatrie.
Mam na imię Koala Cecil. Jestem pielęgniarką wyspecjalizowaną w pediatrii.
Je suis dans le service depuis février 2021 et je suis responsable du service de la pédiatrie.
Pracuję w tutejszym szpitalu świętego Maksymiliana Kolbe i pełnię funkcję przełożonej oddziału pediatrii.
Pour pouvoir les aider à prévenir la malnutrition.
Większość dzieci, które trafia do naszego centrum, cierpi na umiarkowane niedożywienie.
Puisque la plupart viennent, c'est toujours des malnutritions aiguës modérées.
Aby zapobiec wpadnięciu w ciężkie niedożywienie, podajemy im mleko w proszku pochodzące z Europy, które musimy kupować na rynku.
Mais pour les empêcher d'arriver à malnutrition aiguë sévère, on est obligé de les donner ce lait. On en reçoit vraiment beaucoup d'orphelins qui arrivent.
Trafia do nas także wiele sierot, które przywożone są do ośrodka.
Et là, on a sous notre regard un qui est arrivé.
Mamy przy sobie jedną z nich, chłopca o imieniu Hilias.
Puis c'est sa maman quittait la Côte d'Ivoire pour venir, Ilias, qui est derrière ici.
Jego matka opuściła wybrzeże Kości Słoniowej i jechała do Burkina Faso, aby się wyleczyć, ale zmarła w drodze i to dziecko dotarło do naszego ośrodka.
Donc, la maman a succombé en cours de route et finalement, l'enfant nous est revenu. En tout cas, quand il était arrivé, on ne pensait pas que vraiment il allait survivre.
Kiedy chłopiec przyjechał, nie sądziliśmy, że przeżyje, ale z pomocą pielęgniarek i łaski Bożej wciąż żyje i jest w dobrej formie.
Mais par la grâce de Dieu et les soins qu'il a eus, voici Ilias qui est là, assis sur les pieds de sa grand-mère. Merci pour l'histoire des transfusions sanguines.
Wykonujemy tu również transfuzję krwi.
Il faudrait noter que ce n'est pas tous les enfants qu'on transfuse, mais c'est ceux qui sont en état de décompensation.
Oczywiście nie wszystkie dzieci jej potrzebują, tylko te, które są w poważnej potrzebie, poważnie zagrożone. Przykładem dziecka potrzebującego transfuzji jest Zenabu.
Par exemple, Zenabou. Zenabou est arrivé avec un taux à 1, mais on est arrivé à la transfuser.
Zenabu przyjechała tu na granicy życia i śmierci.
La voici.
Udało się nam zdobyć dla niej krew. Oto ona.
Donc elle aussi, quand elle est arrivée, on ne pensait pas qu'elle allait s'en sortir.
Kiedy przywieźli ją do nas, nie wiedzieliśmy, czy przeżyje.
Mais comme on a eu le sang, on l'a transfusée.
Ale ponieważ zdobyliśmy krew, przeszła transfuzję.
La voici.
Zenabu to dowód na to, jak skuteczna jest transfuzja przeprowadzana u nas.
Donc c'est une preuve que la transfusion sanguine se fait ici. Mais il faut noter que la transfusion sanguine, on ne paie pas.
Chcę podkreślić, że w centrum nikt nie płaci za transfuzję.
C'est gratuit.
Ten zabieg jest całkowicie bezpłatny.
Voilà, il n'y a pas à dire qu'on donne 5 francs, on donne 10 francs, non.
Nie prosimy o żaden grosz.
La transfusion sanguine est gratuite.
Przetoczenie krwi jest całkowicie darmowe.
Vous pouvez nous aider encore avec l'aide, surtout pour les orphelins, ce n'est pas facile.
Jeśli możecie nam pomóc, prosimy, wesprzyjcie nas, byśmy mogli kupować mleko przeznaczone zwłaszcza dla sierot takich jak Hilias.
Par exemple, Ilias qui est là, s'il prend la forme, on va le faire sortir.
Ponieważ Hilias stracił matkę, nie może być karmiony piersią, a my potrzebujemy tego mleka, aby mu je podawać.
Mais si la maman n'a pas l'argent pour payer le lait, ça serait tout un problème. Voilà. Si sa maman était là pour qu'il tète, ça va.
Stąd zwracamy się do was z apelem o pomoc w zakupie mleka dla niedożywionych dzieci.
La maman n'est pas là. Donc vraiment, c'est un cri de cœur. Si vous pouvez nous aider avec le lait, vraiment, on serait très, très content.
To nas uszczęśliwi.